Dzień dobry, jestem dr Zofia Nowakowska, urolog z wieloletnim doświadczeniem w terapii seksualnej i zdrowiu intymnym. Witam Was na kanale Zdrowie i Życie. Dzisiaj poruszę temat, który budzi wiele emocji, ale jest niezwykle ważny dla zdrowia Waszych związków. Seks oralny. W moim gabinecie regularnie spotykam się z parami, które borykają się z problemami intymnymi, a jedną z najczęstszych przyczyn niezadowolenia kobiet jest nieprawidłowe podejście mężczyzn do tej formy bliskości. Statystyki pokazują, że aż 78% polskich kobiet uważa seks oralny za istotny element satysfakcjonującego życia intymnego, ale tylko 34% z nich jest zadowolonych z tego, jak wykonują go ich partnerzy. To dramatyczna różnica, która wpływa na jakość związków w całym kraju. Możecie myśleć, że to tylko kwestia techniki, ale prawda jest znacznie bardziej złożona. Seks oralny to nie tylko fizyczny akt. To komunikacja, higiena, zrozumienie anatomii kobiecego ciała i przede wszystkim empatia. Zanim przejdę dalej, proszę Was o zapisanie się do kanału Zdrowie i Życie, polubienie tego materiału i udostępnienie go znajomym. Dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć więcej takiej edukacji, której tak bardzo potrzebujemy w Polsce. Teraz zajmijmy się tym, co naprawdę powinniście wiedzieć. Zacznijmy od fundamentów, których niestety nikt Was nie uczył. W polskim systemie edukacji seksualnej praktycznie nie ma miejsca na rozmowy o przyjemności kobiecych, a większość mężczyzn czerpie wiedzę z pornografii, co jest równie skuteczne jak uczenie się chirurgii z filmów akcji. Anatomia kobieca to nie zagadka, ale precyzyjny system, który wymaga zrozumienia. Łechtaczka? Tak, to właściwe polskie słowo, nie punkt G czy inne eufemizmy, zawiera około 8000 zakończeń nerwowych. To dwukrotnie więcej niż penis. Jest to organ stworzony wyłącznie do odczuwania przyjemności, a jego widoczna część to tylko wierzchołek góry lodowej. W moim gabinecie regularnie spotykam się z 45-letnim Markiem, który przyznał, że przez 20 lat małżeństwa koncentrował się na penetracji, ignorując łechtaczkę. Jego żona Agata w końcu powiedziała mu wprost: czuję się jak przedmiot, nie jak kobieta. To dramatyczne słowa, ale niestety typowe dla wielu polskich par. Pierwszy błąd mężczyzn. Myślenie, że seks oralny to tylko penetracja językiem. To fundamentalny błąd. Łechtaczka ma strukturę wewnętrzną, odnogi, które rozciągają się wokół wejścia do pochwy. Prawidłowa stymulacja obejmuje delikatne dotykanie, ssanie i rytmiczne ruchy, nie agresywne wiercenie językiem. Drugi błąd – ignorowanie strefy okołołechtaczkowej. Warga wewnętrzne i zewnętrzne, okolica krocza, nawet wewnętrzne części ud. Wszystko to jest połączone siecią nerwów, które wpływają na odczucia. Wielu mężczyzn koncentruje się tylko na jednym punkcie, jak gdyby próbowali uruchomić maszynę jednym przyciskiem. Trzeci błąd – brak cierpliwości. Kobiecy organizm potrzebuje średnio 15-20 minut na pełne pobudzenie. To nie jest wada, to fizjologia.
Przepływ krwi w narządach płciowych kobiecych jest inny niż u mężczyzn. Wyobraźcie sobie, że próbujecie rozgrzać silnik samochodu w środku polskiej zimy. Trzeba chwili, żeby wszystko działało optymalnie. Czwarty błąd. Monotoniczność. Wielu mężczyzn, gdy znajdzie ruch, który działa, powtarza go mechanicznie przez całe minuty. To jak słuchanie jednej nuty w nieskończoność. Kobiece ciało reaguje na zmiany, różne ruchy, różną presję, różne tempo. Piąty błąd. Ignorowanie reakcji partnerki. W moim gabinecie jedna z pacjentek, 38-letnia Katarzyna, powiedziała mi: mój mąż robi ze mną to samo, co 10 lat temu, mimo że wielokrotnie mówiłam mu, co lubię. Komunikacja to nie tylko słowa, to obserwacja oddechu, napięcia mięśni, dźwięków, które wydaje kobieta. Szósty błąd. Traktowanie seksu oralnego jako gry wstępnej. To nie jest przygotowanie do prawdziwego seksu. To pełnowartościowa forma bliskości. Wiele kobiet osiąga najintensywniejsze orgazmy właśnie podczas stymulacji oralnej, nie podczas penetracji. Siódmy błąd. Presja czasowa. Szybko, żeby przejść do rzeczy. To myślenie, które rujnuje przyjemność. Seks oralny wykonywany w pośpiechu to jak próba delektowania się wyśmienitym winem w ciągu 30 sekund. Teraz kluczowa informacja medyczna. Prawidłowo wykonywany seks oralny ma udowodnione korzyści zdrowotne dla kobiet. Regularna stymulacja łechtaczki poprawia krążenie w narządach płciowych, może zmniejszyć ból menstruacyjny, poprawia jakość snu poprzez uwalnianie endorfin i oksytocyny. Dla mężczyzn również są korzyści. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy regularnie wykonują seks oralny swoim partnerkom, mają niższy poziom stresu, lepsze relacje w związku i, co może Was zaskoczyć, rzadziej chorują na choroby serca. Dlaczego? Bo seks oralny wymusza szczególny rodzaj oddechu i koncentracji, który działa jak medytacja. Jednak największym błędem jest podejście zrób to szybko i skutecznie. To nie jest zadanie do wykonania, to intymna komunikacja z ciałem osoby, którą kochacie. W następnym rozdziale wyjaśnię, jak higiena i przygotowanie wpływają na całe doświadczenie i dlaczego większość polskich mężczyzn robi to źle od samego początku. Przejdźmy do aspektów, o których mężczyźni najczęściej nie myślą, ale które kobiety zauważają natychmiast. W polskiej kulturze mamy problem z otwartą rozmową o higienie intymnej, co prowadzi do wielu nieporozumień i, niestety, niesmacznych sytuacji. Zacznijmy od higieny własnej. Jeśli myślicie, że wystarczy umyć zęby, jesteście w błędzie. Jama ustna to środowisko pełne bakterii, a niektóre z nich mogą być szkodliwe dla delikatnej flory bakteryjnej pochwy.
Prawidłowe przygotowanie to mycie zębów, używanie nici dentystycznej, płukanie jamy ustnej i, co kluczowe, unikanie alkoholu na 2-3 godziny przed bliskością. Alkohol wysusza śluzówki i może powodować podrażnienia. Mit pierwszy. Kobieta powinna się umyć przed seksem oralnym. To nieprawda i szkodliwe myślenie. Zdrowa pochwa ma naturalną, lekko kwaśną florę bakteryjną, pH około 3, 8, 4 płć, która chroni przed infekcjami. Nadmierne mycie, szczególnie mydłami, niszczy tę ochronną barierę. Jeśli wasza partnerka ma naturalny zapach, to jest normalne i zdrowe. Niepokojące są tylko drastyczne zmiany zapachu, które mogą wskazywać na infekcję. Mit drugi. Seks oralny podczas miesiączki jest niebezpieczny. Medycznie rzecz biorąc, nie ma przeciwwskazań, jeśli obie strony się na to zgodziły. Krew menstruacyjna nie jest brudna. To naturalna część cyklu kobiecego. Wiele par odkrywa, że orgazm może zmniejszyć bóle menstruacyjne u kobiet. Mit trzeci. Smak pochwy wskazuje na choroby. To częściowo prawda, ale większość mężczyzn źle interpretuje naturalne zmiany. Smak i zapach mogą się zmieniać w zależności od cyklu, diety, leków, stresu. Słodkawy smak przed owulacją, lekko metaliczny podczas miesiączki, bardziej intensywny po posiłku z czosnkiem. To wszystko normalne zmiany. Teraz praktyczne przygotowanie. Środowisko ma ogromne znaczenie. Zimna sypialnia, jasne światło, pośpiech to recepta na niepowodzenie. Kobiece ciało potrzebuje poczucia bezpieczeństwa do pełnej relaksu. Ciepłe, przyciemnione pomieszczenie, czyste pościel, brak zakłóceń to minimum. Pozycja również ma znaczenie. Większość polskich mężczyzn zna tylko jedną pozycję. Kobiety na plecach, mężczyzna między jej nogami. To może być niekomfortowe dla obu stron. Alternatywy. Kobieta na brzuchu, większy dostęp do różnych stref. Kobieta siedząca na krawędzi łóżka, wygodniejsze dla mężczyzny. Pozycja 69. Wzajemna przyjemność. Kluczowa kwestia. Komunikacja przed, w trakcie i po. W moim gabinecie spotykam się z parami, które przez lata nie rozmawiały o swoich preferencjach. 42-letnia Beata powiedziała mi: mój mąż robi to, co widział w filmach, ale nigdy mnie nie zapytał, czego chce. To tragiczne nieporozumienie. Przed bliskością. Co lubisz? Gdzie mam się skupić? Jakie ruchy są przyjemne? W trakcie. Obserwowanie reakcji. Pytanie, tak dobrze? Mocniej czy delikatniej? Po. Jak się czułaś? Co mogę robić inaczej? Mit czwarty. Jeśli kobieta nie osiąga orgazmu, to wina mężczyzny. To uproszczenie. Orgazm kobiecy to złożony proces, na który wpływa stres, hormony, zmęczenie, leki, stany emocjonalne.
Czasem najlepszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to skupić się na przyjemności bez presji osiągnięcia kulminacji. Mit piąty. Wszystkie kobiety lubią to samo. To absurd. Każda kobieta ma inne preferencje co do presji, tempa, miejsca stymulacji. Niektóre preferują bezpośrednią stymulację łechtaczki, inne okoliczną. Niektóre lubią ruchy języka, inne ssanie. Nie ma uniwersalnej techniki. Aspekt medyczny. Seks oralny może być czynnikiem ryzyka przenoszenia niektórych infekcji. HPV, opryszczka, rzadko HIV. Ryzyko jest niskie, ale istnieje. Jeśli któreś z Was ma aktywną infekcję jamy ustnej, opryszczkę, owrzodzenia lub partnerka ma objawy infekcji pochwy, lepiej odłożyć bliskość do wyleczenia. Teraz coś, czego prawdopodobnie nie wiecie. Seks oralny może wpływać na płodność. Regularna ekspozycja na antygeny w spermie przez jamę ustną może pomóc kobietnemu organizmowi w lepszym przyjęciu nasienia podczas próby zajścia w ciążę. To jeden z mechanizmów immunologicznej tolerancji. Praktyczny aspekt. Jeśli wasza partnerka ma problemy z osiąganiem orgazmu podczas tradycyjnego seksu, seks oralny może być rozwiązaniem. Około 70% kobiet potrzebuje bezpośredniej lub pośredniej stymulacji łechtaczki do osiągnięcia kulminacji. W następnym rozdziale przejdziemy do konkretnych technik i tego, jak budować intymność przez komunikację, bo najlepsza technika bez emocjonalnego połączenia to tylko gimnastyka. Teraz przejdźmy do konkretów, ale pamiętajcie, że najważniejsza jest nie technika, lecz postawa. Seks oralny to nie zadanie do wykonania, to forma komunikacji z ciałem osoby, którą kochacie. Zacznijmy od podstaw anatomicznych w praktyce. Łechtaczka ma różne strefy wrażliwości. Czubek, glans, jest najwrażliwszy, ale może być zbyt delikatny na bezpośrednią stymulację. Większość kobiet preferuje stymulację wokół czubka, nie bezpośrednio na nim. Wyobraźcie sobie, że to jak różnica między dotykaniem gałki ocznej a powieki. Technika pierwsza – malowanie językiem. Zamiast koncentrować się na jednym punkcie, używajcie całej powierzchni języka do delikatnego malowania, całego obszaru wokół łechtaczki. Ruchy w kółko, w górę i w dół, na boki. To pozwala odkryć, które obszary wywołują najlepszą reakcję u waszej partnerki. Technika druga. Alternacja presji. Zaczynajcie bardzo delikatnie, ledwie dotykając. Obserwujcie reakcję. Jeśli partnerka oddycha głębiej, jej ciało się napina w pozytywny sposób. Stopniowo zwiększajcie presję. Niektóre kobiety potrzebują bardzo delikatnego dotknięcia przez całą sesję, inne z czasem preferują większą intensywność. Technika trzecia. Rytm z oddechem. To odkrycie, które zmieniło życie wielu moich pacjentów. Dostosujcie rytm ruchów języka do oddechu partnerki. Gdy jej oddech się przyspiesza, przyspieszajcie ruchy. Gdy zwalnia, zwolnijcie. To tworzy naturalną synchronizację między wami. Praktyczny przykład z mojego gabinetu. 35-letni Tomasz uczestniczył w terapii seksualnej z żoną Anną. Anna skarżyła się, że czuje się rozłączona podczas bliskości.
Gdy Tomasz nauczył się obserwować jej oddech i dostosowywać do niego swoje ruchy, Anna opisała to jako pierwsze w życiu poczucie prawdziwego połączenia. Kluczowa technika. Używanie całej jamy ustnej, nie tylko języka. Wargi do delikatnego ssania, policzki do stwarzania różnej presji, nawet zęby, bardzo ostrożnie, do delikatnego drażnienia. Każda część jamy ustnej może dawać różne doznania. Błąd, którego unikać. Monotonia. Jeśli znajdziecie ruch, który wywołuje pozytywną reakcję, nie róbcie tego samego przez 20 minut. Zamiast tego wprowadzajcie małe wariacje. Lekko zmienione tempo, nieco inna presja, inna część języka. Komunikacja werbalna w trakcie bliskości. Nie musicie prowadzić długich rozmów, ale proste pytania są bezcenne. Tak dobrze? Mocniej? Tutaj? A także zachęcanie partnerki do komunikacji. Pokaż mi, co lubisz. Powiedz mi, gdzie. Aspekt psychologiczny. Wielu mężczyzn czuje presję, żeby doprowadzić kobietę do orgazmu. To destrukcyjne myślenie. Wasza rola to stworzenie przestrzeni dla przyjemności, nie wymuszenie rezultatu. Paradoksalnie, im mniej się skupianie na osiągnięciu orgazmu, tym częściej do niego dochodzi. Praktyczna wskazówka? Rotacja. Nie skupiajcie się tylko na łechtaczce. Warga wewnętrzne i zewnętrzne, okolice wejścia do pochwy, krocze. Wszystkie te obszary mają zakończenia nerwowe. Niektóre kobiety osiągają orgazm przez stymulację warg wewnętrznych, inne potrzebują kombinacji różnych obszarów. Technika zaawansowana. Używanie palców razem z językiem. Podczas gdy język stymuluje łechtaczkę, palce mogą delikatnie penetrować pochwę lub masować warga. Ale uwaga! Zawsze czyste ręce, obcięte paznokcie, delikatność. Częsty błąd – ignorowanie reszty ciała. Podczas seksu oralnego druga ręka może masować piersi, dotykać ud, brzucha. Kobiece ciało to jedna duża strefa erogenna, nie tylko narządy płciowe. Praktyka komunikacji niewerbalnej. Uczcie się czytać sygnały ciała. Napięcie mięśni ud, zazwyczaj pozytywne, ruchy biodr, kierują Was do właściwego miejsca. Zmiany w oddechu, najważniejszy wskaźnik, dźwięki, nie tylko słowa, ale westchnienia, jęki. Teraz kluczowa informacja medyczna. Regularny seks oralny może zmniejszać ryzyko raka prostaty u mężczyzn. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy regularnie uprawiają seks oralny ze swoimi partnerkami, mają lepsze krążenie w obrębie miednicy, co wpływa pozytywnie na zdrowie prostaty. Aspekt relacyjny. Seks oralny to forma dawania, która buduje intymność. Gdy koncentrujecie się wyłącznie na przyjemności partnerki, bez oczekiwania natychmiastowego odwzajemnienia, budujecie zaufanie i głębsze połączenie emocjonalne. Praktyczna rada na zakończenie. Stwórzcie rutynę komunikacji po bliskości. Jak się czułaś? Co było najlepsze? Co mogę robić inaczej następnym razem?
Te rozmowy są równie ważne jak sama technika. Pamiętajcie, najlepsza technika to ta, która działa dla waszej konkretnej partnerki. Nie ma uniwersalnych recept, są tylko uniwersalne zasady. Szacunek, komunikacja, cierpliwość i chęć uczenia się. Drodzy panowie, dziękuję wam za wytrwanie do końca tego materiału. Wiem, że poruszamy tematy, o których w polskich domach mówi się cicho albo wcale, ale prawda jest taka, że jakość waszych związków zależy od odwagi rozmowy o intymności. Najważniejsze wnioski z dzisiejszego spotkania. Seks oralny to nie technika, to komunikacja. To nie zadanie do wykonania, to forma bliskości. To nie competition, to współpraca. A przede wszystkim to nie wstyd rozmawiać z partnerką o tym, czego potrzebuje i czego chce. Wielu z was może czuć, że to skomplikowane, ale prawda jest przeciwna. To prostsze niż myślicie. Wystarczy zacząć od pytania: powiedz mi, co lubisz. Wszystko inne to kwestia cierpliwości i praktyki. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, proszę Was o kilka rzeczy. Po pierwsze, zapiszcie się do kanału Zdrowie i Życie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o zdrowiu intymnym. Po drugie, polubcie ten film i udostępnijcie go znajomym, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Po trzecie, napiszcie w komentarzach, o jakich aspektach zdrowia seksualnego chcielibyście usłyszeć więcej. Mam do Was pytanie praktyczne. Jak często rozmawiajcie ze swoimi żonami lub partnerkami o waszych potrzebach intymnych? Napiszcie szczerze w komentarzach. Czy to raz w miesiącu, raz w roku, czy może wcale. Postaram się odpowiedzieć na wasze pytania i wątpliwości. Pamiętajcie, troska o intymność to troska o zdrowie całego związku. A zdrowy związek to fundament szczęśliwego życia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem dbajcie o siebie i o swoje partnerki. Dr Zofia Nowakowska, do widzenia.